Wirtualna baza castingowa Aktorzy Polscy to jest jedyny tego rodzaju serwis w Polsce, który jest całkowicie niekomercyjny. Służy do tego, żeby twórcy filmowi mogli wyszukać za naszym pośrednictwem aktorów, nowych aktorów, zupełnie nowe twarze, jeszcze nieograne, nieznane z innych produkcji. To znaczy każdy aktor, który ma na swoim koncie już jakąś udokumentowaną rolę w filmie, w teatrze albo w serialu, ma wykształcenie aktorskie albo jeszcze jest studentem aktorstwa, może założyć sobie całkowicie bezpłatnie profil w naszej bazie. Następnie poszukujemy twórców filmowych, którym dajemy dostęp do bazy aktorów, z której mogą dowolnie korzystać, również całkowicie bezpłatnie. I dzięki temu tworzy się platforma komunikacji, wymiany myśli, no i właśnie tej kreatywnej energii, na co bardzo liczymy.
Jeżeli istnieje coś takiego jak baza aktorów, aktorek, to co teraz się tworzy dopiero właściwie, bo to przecież jest rzecz zupełnie nowa, to zarówno ja jako reżyser, jak i wspólnie z reżyserem castingu jestem w stanie w swobodny sposób, bez żadnych pośredników, którzy już kasują ode mnie jakieś pieniądze, jestem w stanie znaleźć pierwsze osoby, które odpowiadają moim wyobrażeniom fizycznym tylko. To jest bardzo cenne, bo nawet jeżeli z wielu z nich nie wezmę i nie przejdą dalszego sita castingu, to ja już obejrzę ich twarze. Zrobię to sam, czy z reżyserem castingu, bez pośredników. Dla mnie to jest bardzo istotne, bo pośrednicy dużo rzeczy selekcjonują sami, a ja nie wiem, czy to jest dobra selekcja.
To jest ogromny zaszczyt bycia przyjętym oficjalnie wśród tej rodziny tych aktorów za to, że się zagrało na przykład w jakimś filmie. Ludzie, którzy szukają aktora, nie będą musieli zaglądać do każdej agencji pojedynczej, tylko mogą zaglądać do tej bazy i mają tam wszystkich aktorów.
Właśnie ten społecznikowski charakter bazy mi się spodobał i pomyślałem, że byłoby fajnie pomóc wszystkim tym ludziom, którzy wpadli na pomysł tego rodzaju bazy, wpadli na pomysł łatwego skomunikowania aktorów z reżyserami i z reżyserami castingu, Dali szansę wszystkim tym młodym, bez studiów, po studiach, przed studiami, zaistnieć w profesjonalnym kręgu.
Mieliśmy premierę w ubiegłym roku na festiwalu filmowym w Gdyni. Od tego czasu zgromadziliśmy już 1,5 tysiąca aktorów. Mamy nadzieję, że docelowo będzie to największa, znaczy już jesteśmy największą bazą aktorów w Polsce. Mamy nadzieję, że zgromadzimy wszystkich aktorów zawodowych, którzy kiedykolwiek w naszym kraju się wykształcili i pojawili.
Taka solidna baza dla wszystkich aktorów, demokratyczna, jest w dużym stopniu tak zwanym no, społecznym ratunkiem kulturalnym. Tak bym to najprościej nazwał. Dla mnie to jest bardzo szlachetna idea.